Ostatnio w mediach bardzo głośno jest o wywodach celebrytów na temat tego, za ile powinno się godnie żyć. Tam padają astronomiczne sumy. Co pani o takich właśnie kwotach myśli?
Ja myślę, że to jest niestosowne. Myślę, że jeśli ktoś dobrze zarabia, bardzo proszę, ja nikomu nie zazdroszczę. Natomiast tego typu informacje, że żeby godnie żyć, trzeba mieć, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, uważam, są po prostu w złym guście. No, po prostu. Ja tak nigdy nie mówię i bardzo zawsze starałam się na przykład moją córkę tak uczyć, że jak jej się zdarzało powiedzieć tam 200 złotych to są grosze, to ja mówiłam: uspokój się, córciu, są ludzie, dla których to jest naprawdę duża suma pieniędzy, więc trzeba bardzo uważać na słowa na taki temat.
Zwłaszcza, że na przykład wielu emerytów ma bardzo niskie emerytury, prawda?
No to oczywiście, no to wiemy wszyscy, że strefa jakby i ubóstwa, i osób po prostu ledwo wiążących koniec z końcem w naszym kraju jest bardzo duża. I dlatego uważam, że mówienie o swoich pieniądzach, o takich, jakie im się należą, żeby godnie żyć, jest nie w porządku, po prostu.
Czy pani za swoją emeryturę by przeżyła w dzisiejszej Polsce?
Byłoby bardzo ciężko. Na całe szczęście ja jestem dosyć osobą rozsądną, oszczędną i myślącą o przyszłości, więc w czasach moich największych sukcesów i co za tym idzie dochodów, nie wydawałam wszystkiego na ekskluzywne życie, tylko ja staram się żyć dosyć skromnie, nie kupuję największych samochodów, willi za granicą i apartamentów na 50. piętrze najdroższego wieżowca w Polsce. Żyję skromniej, tyle ile potrzebuję, to mam, a nie muszę żyć na poziomie bardzo luksusowym, ale za to wolę być bezpieczna na przyszłość właśnie.